No witam Cię, człowieku, losujemy skina z ostatniego odcinka, był to ten przepiękny Glock. Trzeba było napisać w komentarzu, na ile osób najczęściej grasz bitwy na G4Skinsie z kodem Santi7 oraz czy chcesz wygrać kosę, która jest do wygrania na moim Discordzie. Zobaczmy, kto skina wygrywa. Dzisiaj też będzie oczywiście skin do wygrania, jak co odcinek, a w ostatnim, wczorajszym odcinku skina wygrywa 3936 K4M. Fajny film, chciałem zgarnąć 3 osoby najlepiej. Gratulacje, wygrywasz skina. Żeby go odebrać, wystarczy, że napiszesz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Jest to weryfikacja, czy oglądacie filmy na bieżąco. Jak zauważę twój komentarz, to od razu skina do ciebie wysyłam, tak jak to ma miejsce co odcinek. Drogi widzu, ty masz dzisiaj tego skina do wygrania. Jeśli chcesz go otrzymać, łapka w górę, komentarz, który będzie w dalszej części filmu i oczywiście subskrybuj kanał z dzwonkiem, bo przypominam, że na 10 tysięcy subskrypcji postaram się rozdać kilka kos dla was za darmo. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, dzień dobry, witam oczywiście na G4Skinsie, najlepszy kodzik w tym miejscu sobie wpisuj Santi7, z moim kodem masz oczywiście aż 10% więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam, i skrzynka na start Milspeka dla nowych osób. Przypominam Ci, że sama strona jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Był konkurs na Discordzie na stworzenie skrzynki na G4Skinsie i zobacz tutaj na moje karty. Tyle skrzynek stworzyliście, ich jest chyba około 80, więc naprawdę grubo. Konkurs polegał na tym, żeby zrobić skrzynkę za maksymalnie 100 zł. Tutaj masz całość tego mojego posta. No i jedna osoba sobie zgarnia jakiegoś tam skina z mojego ekwipunku. Trzeba było po prostu zrobić skrzynkę z minimum 10 skinami, minimum jedną kosą i jeden skin poniżej 10 zł maksymalnie. Także będziemy się do tego stosować. Jeśli jakaś skrzynia nie będzie spełniała tych warunków, no to nie będę jej otwierał, no bo no wiadomo, muszą być wyrównane szanse, tak? Pierwsza skrzynia to jest po prostu Santi7 i każdej skrzynki będę otwierał jedną sztukę, bo naprawdę ich jest sporo. Mamy tutaj oczywiście koskę, mamy jeden przedmiot poniżej dychy, także wszystko się zgadza, zobaczmy. A i nie powiedziałem, oczywiście wygrywa skrzynia, z której poleci kosa. Jeśli poleci z wielu skrzynek kosa, no to będzie oczywiście drugi etap. Kiedyś już był taki odcinek, zobaczmy pierwszą skrzynię. Pierwsza daje nam, myślałem, że już będzie kosa za pierwszym razem, ale mamy Glocka Vogue, także niestety ta skrzynia odpada. Zobaczmy kolejną, kolejna jest UV Super Sand 7, mamy 5% na kosę, mamy jednego skina poniżej dyszki, także wszystko się zgadza. Zobaczmy, co tutaj nam poleci. Niestety będzie to FAMAS, więc ta skrzynia również odpada. Trzeba też zwracać uwagę, czy będzie we wszystkich te 10 przedmiotów minimum. Dobra, mamy jednego skina poniżej dychy, mamy Gut Knife'a. Zobaczmy, co tutaj poleci z tej skrzyni. Dzisiaj może być taki delikatnie nudny odcinek dla co nie po niektórych, co nie wysłali swojej skrzynki, ale na pewno będą jeszcze takie odcinki, w których właśnie będziecie mieli swój udział. Czekaj, 3, 4, 5, 6, 7, 7 skinów. Trafiona kosa jest ogólnie, więc dzięki bardzo za koskę, ale niestety muszę cię odrzucić, bo jest minimum 10 skinów miała być zawartość, jest tutaj 7, pospieszyłem się z otwarciem. Także niestety ta skrzynia również odpada. Musi być minimum 10 skinów, tu jest 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, też odpada ta skrzynia. Tu jest 10 skinów minimum, jest kostka, jest skin poniżej dychy 1, więc otwieramy taką skrzynię za stówę maksymalnie.
I tutaj mamy rękawice, więc to też się zalicza do kosy. Kosa, rękawice, ja tak napisałem, że to może być to lub to, więc ta skrzynia przechodzi dalej. Jest skin za 800, zobaczmy next. Tutaj jest mniej skinów, więc odrzucamy od razu skrzynkę. Tutaj jest 10. Jeden skin poniżej dychy, więc wszystko się zgadza. Zobaczmy, czy trafimy tą koskę. A niestety się nie udało, więc ta skrzynia odpada. Santi 7, tutaj jest za stówkę, mamy dużo skinów, jeden poniżej dychy, także wszystko się zgadza. Widzowie, oglądajcie do końca, żeby przekonać się, co trzeba napisać w komentarzu, żeby wygrać skina. Już na samym starcie powiem wam, żeby zostawić łapeczkę w górę, no bo to też, no trzeba zostawić, tak? Zostaw, nie bądź łajza, tylko zostaw łapkę. Dobra, kolejny. Ogólnie w tym miesiącu, czyli we wrześniu, jak to oglądasz, o, jest koska, więc ona przechodzi dalej, ta skrzynia. W tym miesiącu, w którym oglądasz ten odcinek, czyli we wrześniu, czekaj, tylko sobie sprawdzę, czy wszystkie skiny są powyżej dychy. Tak, wszystkie skiny są powyżej dychy, oprócz... A nie, wszystkie są powyżej dychy, no i dobra. W tym miesiącu streamy na kanale, czyli we wrześniu, są czwartek, piątek, sobota, niedziela. Także taki cały wydłużony weekend razem z czwartkiem i piątkiem, także możesz zaglądać na strumienie. Oczywiście, że tak. Jeden skin poniżej dychy, wszystko się zgadza, otwieramy. Muszę sprawdzać, bo powiem wam, że nie sprawdzałem wcześniej tych skrzynek, no a trzeba właśnie, żeby każdy z was miał taką samą szansę tutaj wygrać jakiegoś skina ode mnie. Tutaj niestety nie ma 10 przedmiotów w skrzynce, także pomijamy tą skrzynię. Tutaj jest sporo skinów. Czy jest jeden poniżej dychy? Tak, jest jeden poniżej dychy. Ja to sprawdzam, no bo wiadomo, czym więcej skinów tańszych poniżej dyszki, tym bardziej można manewrować tymi procentami. No tak jest skonstruowane to rozdanie, że właśnie ma być jeden i tyle. Jeden poniżej dyszki. Tutaj jest też jeden poniżej dychy, także wszystko się zgadza. Otwieramy, zobaczymy, czy kosa wyleci. Tu jest akurat nawadża. Nawadża nie leci. Nawadża nie leci, leci naklejka. Dobra, kolejna skrzynia, jest ich naprawdę sporo, także muszę się pospieszyć, bo już widzę, że jest 4 minuty materiału, a ja nawet nie jestem w połowie. Tutaj bez kosy, next skrzynia. Mamy mało skinów, więc odrzucam. Tutaj jest sporo kos i rękawiczek. 5 zł najtańszy skin, wszystko się zgadza. Otwieramy. Z serduszkiem Santi 7. Niestety serduszko nie dało tutaj koski w tej skrzyni. Ale wiesz, to każde otwarcie skrzyni jest inne. Pewnie jak ktoś inny by spróbował otworzyć, to podejrzewam, że prędzej czy później taka koska by wypadła. Tutaj niestety też nie mamy koski, jest Glock Wasteland Rebel. Często takiego skina rozdaję wam pod odcinkami. 10 skinów, sporo kos, także jest naprawdę grubo, można trafić fajną koskę. I czy trafimy? Niestety będzie to ten prawie że Negev, no M245, czy jakoś tak się nazywa ta broń. Tutaj mamy więcej niż 10 skinów, wypada nam niestety słabe, więc od razu pomijam. Przepraszam, że dzisiaj taki natarczywy będę, że szybko to będę robił, no ale faktycznie nie chcę cię tutaj trzymać 2 lata i 3 miesiące na odcinku, tylko no szybko trzeba tutaj to zrobić, tym bardziej, że będziemy mieli na pewno dogrywkę, bo dwie skrzynki minimum już się zakwalifikowały do drugiego etapu. Mamy tutaj 5-7 najtańszego, jeden skin poniżej dyszki, niestety bez kosy, od razu zamykam, lecimy z nextem.
Okej, dobra, otwieramy. Jak chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz proszę w komentarzu, drogi widzu, jaka jest według Ciebie najlepsza budżetowa kosa. Taka dajmy na to do 600 zł. Według Ciebie najładniejsza kosa. Mamy kolejną trafioną, Bowie Brightwater. I nie musi być z tych skrzynek jak coś wymieniona, tylko po prostu taka, która Ci się najbardziej podoba. Jest jeden skin poniżej dychy, także się kwalifikuje do drugiego etapu. Właśnie ta skrzynia kolejna jest za 97, mamy dużo skinów, jeden poniżej dychy, kosa nie wylatuje, więc od razu lecimy z kolejną. Oczywiście dziękuję każdemu, kto wziął udział, dziękuję każdemu, kto wysilił się tutaj chociaż troszkę, żeby zrobić właśnie skrzynię na G4 Skinsie. Serdeczne dzięki. Mamy bardzo ładnego Inheritance'a, który też jest drogim skinem, bo 700 zł, ale niestety zasady są takie, że właśnie chodzi nam o kosy lub rękawiczki, także tamtą skrzynię niestety musiałem odrzucić, a naprawdę dobrze dała, dobre skiny. Właściwie jednego dobrego skina. Mamy Hyper Bestie 5-7, też mega w porządku skinek. Kolejna skrzynia, poniżej dychy jeden skin, otwieramy. Jest talon na 0,5%. Myślałem, czy właśnie nie zrobić tak tego odcinka, że z tej skrzyni, z której wyleci najdroższa kosa lub rękawiczki, ta skrzynia wygrywa, ale postanowiłem jednak, że zrobimy to według starych zasad tych właśnie konkursów skrzynkowych naszych, że po prostu jeśli wyleci kosa lub rękawiczki, no to ta skrzynia leci do drugiego etapu i która ze skrzyń da z rzędu więcej razy koskę, ta właśnie wygra sobie skina. Niestety ta skrzynia odpada. Kolejną, którą tutaj mamy, jest jeden skin poniżej dyszki, niestety wylatuje nam auk nic nie warty. Praktycznie tutaj również mamy jednego skina poniżej dychy, jest to to zielone jabłuszko. No i rękawiczki oraz kosa, które niestety nie lecą. Ten Wintergreen naprawdę jest spoko kałaszkiem. Widziałem fajne crafty z nim. Tutaj mamy tego Glocka poniżej dychy. Otwieramy. No zawirowania, zawirowania. Dzisiaj dłuższy odcinek, więc troszkę sobie tutaj wspólnie posiedzimy. Mam nadzieję, że nie narzekasz. Jak chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz w komentarzu, co ostatnio jadłeś. Może teraz akurat oglądasz do jedzonka, więc smakuwa dla ciebie. Smakuwa. Kolejna skrzynia. Jest jeden skin poniżej dychy, jest to ten auk, ale niestety skrzynia odpada, nie ma koski. Tutaj mamy sporo skinów. Otwieramy jedna koska, jedna rękawica. Zobaczymy, czy trafią do nas. Niestety sticker. Kolejna skrzynia. Santi 7 starałem się. No i kurczę pieczony, dziękuję, że się starałeś. Naprawdę są tutaj różnojakie skiny. Nie ma żadnego poniżej dyszki, więc trochę nie wykorzystałeś potencjału, który mogłeś zaniżyć delikatnie cenę skrzyni względem właśnie procentów, żeby tutaj tą kosę mieć większe szanse właśnie na trafienie kosy w skrzyni. Tutaj ok, jest jeden skin poniżej dyszki, otwieramy, odda Santi 7.
No, dało fajnego kałaszka. Niestety odpada ta skrzynia. 65 kolejna, 1% na kosę Marble Fade, która nie leci. Jak na razie mamy trzy skrzynki z kosami, które właśnie wyleciały. Tutaj mamy i kosę, i rękawice. Big Iron to będzie coś warte z 7 dyszek? No 5, bo field tested. Kolejna za stówę, mamy rękawice, mamy kosę, mamy jakiegoś stickera nic nie wartego i niestety taki sticker właśnie wypada. Kolejna skrzynia, która jest przed nami, niebieski design. Takiego Brightwatera, tylko nie, że nie Good Knife'a, tylko Huntsmana możesz zgarnąć na Discordzie, więc jeśli jeszcze Cię nie ma w rozdaniu na Huntsmana, to serdecznie Cię tam zapraszam. Oczywiście rozdanie dla osób chętnych, ale warto się zainteresować. No i właśnie Brightwater nam wypada, więc ta skrzynia przechodzi dalej. Ocean Dream Santi 7 się nazywa, fajna nazwa. Tu za stówę mamy za to żółty design, no i jedne rękawice, które tutaj zielone są, tak, zielone. Niestety skrzynia odpada. Coraz mniej z tych skrzynek. Tutaj mamy 1% na kosę Black Laminate. Zobaczmy, co tutaj poleci. Niestety Yellow Jacket, ale to będzie chyba w ogóle profit, bo ta skrzynia jest to, no prawie że profit, bo ta skrzynia jest tańsza niż stuwa. Tutaj mamy uspa 3 zł i leci Empress. To będzie dobry kałach, na pewno będzie profit. Dwie stóweczki. Lecimy dalej. Tu jest dużo kos, trzy koski, ale Safari Mesh niestety leci. Kolejna tutaj. Okej, jeden poniżej dychy i mamy kosę kolejną, więc już jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć skrzynek w drugim etapie, więc naprawdę się postarali się, żeby te skrzynki wyglądały, jak wyglądają. Sporo z nich rzuciło kosę, a jeszcze sporo przed nami, także możliwe, że tak się to nie skończy, tylko że któraś jeszcze z kolei nam odda kolejną koskę. No dzisiaj trzeba się spieszyć, tak, bo już 10 minut materiału. Zazwyczaj staram się wrzucać też, żebyście się nie zanudzili skrzynkami. No to takie między 7 a 9 minut zazwyczaj staram się robić te materiały, żeby nie przemęczyć, tak, żeby nie przemęczyć ucha, bo ja trochę pierdzielę głupoty, to wiesz. Czasami się może nie chce słuchać. <laughs> Dobra, mamy maka niestety, odpada skrzynia 54 zł. Dwie kostki do trafienia nie trafiamy, ale ta MK całkiem w porządku. To jest chyba słaby stan, bo field tested sądzę, albo well worn. Well worn, no, ale 200 zł wpada. Kolejna tutaj czerwony design, naprawdę ładna skrzynia, jeśli chodzi o zawartość. Ten nawet G3SG1 wygląda całkiem w porządku, no ale niestety wartość tego skina jest niezadowalająca, tak to chciałem powiedzieć. Tutaj niestety mamy 5-7. Tutaj mamy kostkę do trafienia w 2%, która niestety nie leci. Kolejna skrzynia, mamy tutaj sporo kos, więc tutaj liczę na tą kostkę. Santi 7, ale urwał.
Mamy Glocka. Używałem go przez jakiś czas, teraz jestem fanem Glocka Shinobu, jest w sumie tańszy i też dla Was wypłaciłem pełno Glocków Shinobu. Pewnie nie wiem, czy na tym konkretnie odcinku, który teraz oglądasz, jest właśnie ten Glock do zgarnięcia, ale te Glocki są chyba za właśnie dwie dyszki i sporo ich wypłaciłem z G4 Skinsa specjalnie dla Was. Mamy kolejną kosę, by the way, więc ta skrzynia przechodzi dalej, tylko sobie zerknę, czy na pewno nie ma skinów poniżej dyszki więcej niż jeden raz. Tak, jest tylko jeden, więc wszystko się zgadza. Kolejna skrzynia, Gołcik. Także te Glocki Shinobu, takie fioletowo-różowe, są naprawdę spoko. Zresztą wy doradziliście mi na Discordzie, żeby właśnie je dla Was wypłacić pod rozdawania na odcinkach, więc będziemy je rozdawać. Tutaj ta skrzynia się nie liczy, nawet jakby kosa wypadła, jest mniej niż 10 przedmiotów, także ona z automatu wywalam ją. Ok, lecimy. Tutaj jest Butterfly do zdobycia w ogóle, więc nóż do masła, czy poleci? Niestety konspiracja. Nie jestem fanem tego Digla. Według mnie jest taki trochę przymroczony. No i dobra, ostatnia skrzynia, niestety bez kosy. I mamy w drugim etapie 1, 2, 3, 4, 5, 6 skrzynek. I teraz tak, otwieramy każdą 5 razy, która z nich da więcej kos, ta wygrywa. Taka jest zasada. Zobaczmy, która tutaj okaże się zwycięsko w tym pojedynku. No i zaczynamy tak jak na początku, ta była pierwszą w kolejności, więc zobaczymy, jest do trafienia shadowki albo właśnie rękawice. Skinów poniżej dychy brak, więc tutaj jeszcze się upewniam. No i dobra, lecimy, zobaczymy, czy tutaj wyleci jakakolwiek koska lub rękawice. No niestety, przyjacielu, niestety tym razem to otwarcie tej skrzyni okazało się niefartowne, także musimy ją odrzucić, tą skrzynię. Druga skrzynia z kolei, tutaj mamy do trafienia nóż Huntsman. Czy on poleci wiele razy albo i chociaż raz? Niestety nie. Mam nadzieję, że w ogóle z którejśkolwiek poleci, bo jak nie, to jeszcze raz będę musiał robić dogrywkę, a tamtą skrzynię zamknąłem. Ale nic, jakoś sobie poradzę po <laughs> linku do skrzynki. Kolejna mamy Brightwater Bowiego, mamy jednego skina poniżej dychy, jeszcze się upewniam właśnie. No i sprawdźmy, może ta rzuci Bowiego, chociaż jeden skin do kosy, no i masz już jakąś tam przewagę zbudowaną, niestety nie leci. A tutaj było na to całkiem sporo procent, bo 11. Kolejna skrzynia Ocean Dream, która naprawdę dała fajnego Huntsmana. Zobaczmy, czy tym razem pokaże pazur, ta skrzynia od widza. Jest kosa, jedna jest minimum, także ona na pewno jest już spokojna, że tak powiem. Chyba że któraś z tych dwóch skrzynek przegoni, tak? I rzuci na przykład dwie kosy lub dwie pary rękawiczek. Zobaczmy. Ta tutaj jest do trafienia Tiger Tooth Navaja. Uwaga, uwaga, jest jedna. Jest jedna, także możliwa jest dogrywka. Jeśli skrzynia trzecia nie rzuci dwóch kos, no to jest dogrywka. Uwaga. Santi 7 skrzynia się nazywa. Tu jest Nawaja do trafienia. I nie ma żadnej Nawai. I nie leci żadna Nawaja. Także dogrywka, trzecia dogrywka, trzeci etap pomiędzy skrzynią Ocean Dream Santi 7 a Santi 7 Sigma. Zobaczmy. Pierwsza. Ocean Dream.
Czy poleci Glut Knife? Nie leci. Nie leci Glut Knife. Sprawdźmy Santi7 Sigma. Czy poleci Nawadża? Chociaż jedna. I leci Nawadża. Także gratulacje Santi7 Sigma. Ta skrzynia wygrywa dzisiejszy mini teleturniej, można powiedzieć. Także osoba, która stworzyła tą skrzynię, odezwij się do mnie na PW na Discordzie. Masz na to czas do następnego odcinka, czyli do jutra. Tak naprawdę na odezwanie się na PW i wyślę Ci fajnego skinka. Zobaczmy tylko, kto jest w ogóle stworzycielem tej skrzyni, że tak powiem. Na szybkości zerknę. Okej, tą skrzynię stworzył Rysiu P. Tutaj po linku sprawdziłem, także gratulacje Rysiu, odezwij się w komentarzu, na Discordzie w sensie się odezwij, wyślę Ci jakiegoś fajnego skina do CS-a. Ty, drogi widzu, pamiętaj, żeby sobie skomentować ten film, jeśli chcesz oczywiście wygrać skina z początku odcinka. Jeszcze sobie tak zwieńczymy ten odcinek, myślę, że dwoma otwarciami 5 sztuk naraz, tutaj niestety bez koski, już tak, to już poza tym całym przedsięwzięciem, tak? No i tutaj niestety też bez koski, także udało Ci się, że akurat tamte otwarcia były fartowne dla Ciebie. Ja Tobie, drogi widzu, serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego dosyć przydługawego odcinka. Przypominam Ci o kodzie Santi7, który daje Ci aż 10% więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam, i skrzynkę na start Milspeka dla nowych osób. Przypominam Ci, że strona jest dla osób pełnoletnich przeznaczona. Graj sobie rozważnie i z głową. A także pamiętaj, że przy ewentualnych depozytach skinami masz insta deposit, więc od razu dostajesz saldo na konto, możesz tym obracać, możesz skinki fajne wypłacać. A dzisiaj odblokował mi się fajny flip knife, który został wypłacony z G4Skinsa tydzień temu, także nie omieszkam sobie właśnie z takiej opcji skorzystać. Serdecznie dzięki jeszcze raz za oglądanie, już Cię nie trzymam. Miłego dnia Ci życzę, trzymaj się, cześć.